Dzień dobry, odcinek zaczynamy od ratowania krabów. Postaram się gościa odciągnąć od tych śmiesznych siatek. Tu już parę widać utknęło. No szkoda tego, pomogę mu coś, jak mi się uda. No i panu krabowi trzeba było pomóc i się pomogło. Teraz możesz iść. O. Nara. Sępy. Witam Was serdecznie, kochani, w trzecim odcinku z Senegalu. Jesteśmy dalej w drodze na Dakar. Zostało nam około 140 km. Te obrazy, te filmiki, które widzieliście poprzednio, były z wczoraj. Dzisiaj to pierwszy dopiero filmik, który nagrywam, ponieważ wczoraj już było tak gorąco, że nie dało się nic nagrywać normalnie. Pot leciał nawet po dupie. No, a teraz zatrzymałem się z Kubą w takim miejscu. On poszedł podziwiać pewne drzewa. Ja tutaj się przechodzę po jakimś pustkowiu. No ale chcę zobaczyć, jaka tu jest fauna i flora ogólnie, bo robi się naprawdę ciekawie. Powoli zbliżamy się do takiego parku narodowego, który znajduje się tuż za Dakarem. Później będę mógł relacjonować te filmiki stamtąd, więc zobaczycie coś ciekawego na pewno. Mianowicie, co przykuło pierwsze moją uwagę, to oto taki kwiat, a niektórzy pewnie z Was wiedzą, co to dokładnie jest. Jest to hibiskus. Herbata z tego jest bardzo smaczna i będę musiał sprawdzić, być może będę mógł zerwać parę takich kwiatów. Ogólnie wokoło też jest ciekawie. Zobaczcie na przykład tam typowe takie afrykańskie drzewa. Nie wiem dokładnie, co to za typ drzewa, ale wygląda to wszystko ciekawie.
Od wczoraj zaczęły nam się pewne problemy z oponami znowu, a raczej z dętkami. Kuba <laughs> przebił dwukrotnie koła, przednie i tylnie. Ja na szczęście wyszedłem z tego cało, ale były powbijane takie małe kolce, które wystarczyły na to, żeby po prostu przebić tą dętkę. No, w Dakarze mamy 4 dekatlony i to jest w tym momencie ostatnia nasza szansa, żeby właśnie kupić coś sprzętu, ponieważ później już nie ma nic. Nie ma żadnego Decathlona po drodze, trzeba będzie korzystać z usług po prostu miejscowych jakichś mechaników albo coś, jeżeli coś się takiego przydarzy. No ale z tego, co ugadaliśmy, chcemy zostać tutaj jeszcze jakiś czas, a mianowicie do nowego roku. Święta być tutaj w Senegalu albo w Gambii, nowy rok właśnie w Gambii, więc będziemy stamtąd świętować. Od paru dni, jak jesteśmy już w Senegalu, zaczęliśmy właśnie doświadczać różnych objawów cielesnych, różnego samopoczucia, tak szczerze powiem. Czujemy się troszeczkę bardziej zmęczeni, ponieważ ten klimat no, jest trochę inny. Ta pogoda sprawia, że człowiek po prostu no, dużo się poci, trzeba dużo pić. Pijemy coraz więcej i no, szybciej się męczymy. No ale to jakoś nie przeszkadza nam, żeby pokonać jakąś większą ilość kilometrów. Chociaż i tak, jak mówiłem wam wcześniej, nie spieszymy się w ogóle nigdzie. Podziwiamy tutaj faunę i florę, a ja zaraz wam jeszcze coś pokażę, co jest na drugiej stronie ulicy. Tak jak widzieliście, zwierząt tutaj nie brakuje. Tak jak i baobabów. <laughs> Kuba wam powie coś w odcinku o tym na pewno. A my zbieramy się w dalszą trasę i kierujemy się na Dakar. Zahaczymy o jedno miasteczko po drodze, w którym się pewnie dzisiaj zatrzymamy. No i zobaczymy, może coś po drodze jeszcze fajnego znajdziemy. Tak się właśnie objawia tracenie soli z organizmu, jak widzicie. A tak to wygląda w nocy. Tak jak wam wcześniej na live nagrywałem. To chciałbym wam dużo tego pokazać wszystkiego, ale nie chcę też się pruć na to, żeby ktoś miał do mnie pretensje, że nagrywam. Więc jednego rodzaju taka scena będzie. Mam blisko do hotelu, więc zaraz jestem. A tak wygląda właśnie życie nocne. Życie nocne w Senegalu.
No i na live to wszystko lepiej wygląda. Bo teraz to widzę te refleksje światła. O, widzieliście? Tak trzeba unikać taksówek i wszystkiego wokół. Pełno wszystkiego tutaj. Nikt się ogólnie nie bucha. Na pewno się nie będzie buchał. Uniki, uniki, uniki. Idziemy tędy. No ogólnie przypał fuj, nie? Wszystko ładnie wygląda. Ale przedrzeć się ciężko. Tak wygląda właśnie życie w Senegalu nocą, a raczej wieczorem. Też nie chcę super wszystkiego tak perfidnie nagrywać i chodzić kamerą do mordy każdemu, bo nie na tym to wszystko polega. Ale żebyście widzieli, mieli obraz tego. O, a ja miałem w tą ulicę skręcić, a nie w drugą, więc teraz idę. Jeszcze mam kawałek. Mam nadzieję, że wam się to podoba, bo naprawdę życie tutaj jest przepiękne, cudowne. Szczególnie nocne życie. Haha. Tak to wszystko wygląda. Sam jestem podjarany jak dziecko. I pozdrawiam naprawdę wszystkich kurwa youtuberów, którzy walą takie wały, że im bardzo ciężko, że są w najniebezpieczniejszych miejscach na świecie, gdzie kurwa jest ciężko przeżyć. A my tu się bujamy w nocy po Senegalu. I mam nadzieję, że też będziemy się bujać tak po Somalii, chociaż nie wiem, czy to jest aż tak bardzo prawdopodobne. No ale chcę wam udowodnić, że jednak większość tych farmazonów na YouTube to ściema. No i zaczynamy nową erę. Więc życzę wam miłego wieczoru. Ja idę odpoczywać. A tak to wygląda. Ogólnie chciałem wam coś pokazać, ale idę najpierw się upewnić, czy nikogo nie ma, żeby nikt mnie nie podpierdolił. Tam siedzi ochroniarz. Na razie jest czysto, ale pokażę wam akcję. Te drzwi tutaj naprzeciwko. No chciałem tędy wyjść, ale są zamknięte. No i chciałem iść na tamten taras. No to widzicie, no niestety nie da się inaczej przejść. No to I już musi przejść inaczej. To zwykle na komandosa. Wejdziemy? No. To jest następne jakieś przejście. Patrzcie, jaszczurka po ścianie zapierdziela. Ale jaja. No, to jest pewnie przejście do innego domu. No ale, no już cień mnie zdradził. To jest takie ogromne drzewo, którego nie widać. Zobaczymy, co tu jest. Tam już ktoś siedzi, widać. Dobra, nieważne. Ja lubię po dachach sobie śmigać. Zobaczymy, co tu jest. Jakaś restauracja. Zobaczymy dalej. Tutaj nie ma co wychodzić. Tam by można było skoczyć, ale nie będę robił przypału. No, chciałem sobie gdzieś posiedzieć w osobności na jakimś dachu. Poszukamy jakiegoś miejsca. Może mi się uda, może nie. Bardzo chciałbym wejść na to drzewo, <laughs> ale mi się pewnie nie uda, ponieważ za duży przypał jest teraz. Albo na ten dach. Myślę, <laughs> jak tu wejść. Ale chyba nie będziemy robić przypału, żeby też nas stąd nie wypieprzyli. Zaraz będę musiał znowu tam przejść. Jakiejś wielkiej wysokości nie ma. No ale wiecie, no tam już ktoś siedzi. Też nie chcę przypału robić. Ale w takich krajach właśnie fajne jest to, że można pomiędzy budynkami przechodzić i chodzić sobie po dachach. <laughs> A ja lubię takie rzeczy. A więc nie będziemy fisiować dzisiaj. Pochodzimy sobie jeszcze po hotelu ewentualnie, a jak nie, to idziemy w Kilimandżaro i jutro postaram wam się pokazać miasto. To są te drzwi, którymi chciałem przejść, ale nie da się, niestety. Dalej kombinuję, nie? Dalej kombinuję, żeby gdzieś przejść. Już jakiś typ idzie. Muszę być cicho. Więc spierdalamy. Na szczęście nikt mnie nie słyszał, nie widział, więc incognito. Więc jeszcze po ciemku nie będziemy robić lipy gdzieś w hotelu. Następnym razem postaram się wam nagrać coś gdzieś w jakimś miejscu.
Żeby ukazać wam, że da się takie rzeczy robić. A ja lubię takie rzeczy robić. Dobra, powiem wam tak. Nie będę przedłużał dzisiejszej nocy, bo już jest późno. Jest gdzieś około 23, około północy, więc no co, zbieram się pod prysznic, idę w Kilimandżaro, żeby jutro wam nagrać coś fajnego z tego miasta Thiès. Tak jak już wam mówiłem, to jest miasto gobelinów, jest to miasto kolei, gdzie można zobaczyć naprawdę dużo rzeczy. Mam nadzieję, że live wam się podobał. Dla mnie był super. Chciałbym nagrać takich więcej wideo, tylko czasami naprawdę jest ciężko. No ale mam nadzieję, że w końcu mi się uda. U nas zawsze to i tak wygląda jak rozpierdol. <laughs> Mianowicie takie rzeczy. Dzisiaj gotowaliśmy w pokoju. To jest garnek, żeby się odmoczył. Tutaj moczy się koszulka. No to wiadomo, kibel, śmietnik, prysznic. Trzeba się jakoś oporządzić. Niestety zawsze to są spartańskie warunki. No i no tak to wygląda, no. Trzeba usiąść, odpocząć, przemyśleć to wszystko. Dobrze, że jest klimatyzacja, bo naprawdę jest gorąco. A muszla klozetowa jest krzywa. Ale to jest najmniejszy problem w dzisiejszym wydaniu, więc zapraszam Was na jutrzejszy dzień. Dobranoc.